17 października w hali widowiskowo-sportowej w Jastrzębiu-Zdroju odbył się event pod hasłem Najlepsi w jednej drużynie. Organizatorem tego wyjątkowego wydarzenia dedykowanego najmłodszym była Jastrzębska Spółka Węglowa.
My jesteśmy firmą odpowiedzialną społecznie, prowadzimy w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu szereg działań i myślę, że ten galaktyczny mecz wpisuje się w te nasze działania. Oczywiście jesteśmy sponsorem poważnego sportu i tutaj dzisiaj gościmy kluby sportowe, które sponsorujemy.
Na parkiecie pojawili się więc hokeiści JKH GKS Jastrzębie, piłkarki ręczne z klubu MTS Żory, siatkarze Jastrzębskiego Węgla oraz piłkarze GKS-u Jastrzębie. Wśród gwiazd sportu nie mogło także zabraknąć reprezentantów naszego klubu GKS PNIÓWEK-74 Pawłowice.
Staramy się, że nie tylko oczekiwać czegoś od Jastrzębskiej Spółki Węglowej, ale kiedy tylko jest taka możliwość i jest potrzeba wsparcia tego typu wydarzeń, to my jak najbardziej jako klub sportowy takie różnego typu akcje charytatywne i nie tylko sportowe wydarzenia, kulturalne wydarzenia tego typu jak najbardziej się angażujemy.
Jastrzębska Spółka nas wspiera w tym, co my robimy, a my staramy się w jakiś sposób odwdzięczyć, dlatego przychodzimy na takie imprezy, pokazujemy się ludziom publicznie.
Bardzo dobrze się układa. Ja z Pniówkiem Pawłowice jako klubem, czyli GKS-em Pniówek, jestem związany od lat. Mieszkałem długie lata w Pawłowicach. Mój syn, który gra w piłkę nożną, jeszcze gra, rozpoczynał tam swoją karierę piłkarską, grał w drużynie seniorów GKS-u Pniówek w trzeciej lidze. Uważam, że to bardzo dobry klub, dobrze zorganizowany. To jest taki klub lokalny, ale związany i z gminą, i związany z górnictwem, także bardzo potrzebny w tym terenie, gdzie się znajduje, gdzie prowadzi swoją działalność i bardzo doceniamy to. Zresztą to pokazuje, że stawiamy na ten klub, że jest on wśród 5 klubów, które sponsorujemy.
Impreza skierowana była głównie do dzieci, ale przybyły na nią całe rodziny. Na trybunach wyróżniały się koszulki klubowe szkółki piłkarskiej z Pawłowic.
Klub sportowy GKS Pniówek to nie tylko drużyna seniorska, ale przede wszystkim, czy, bo nie chcę powiedzieć oprócz tego, ale przede wszystkim także szkółka piłkarska, która skupia ponad setkę dzieci w różnych grupach wiekowych. No i te dzieci też przy okazji różnego typu eventów, czy to JSW dzieciom, czy festyn przy spółce, czy dzisiejsze wydarzenie Galaktyczny Mecz, bardzo Bogata dzisiaj jest reprezentacja naszej szkółki, gdzieś około 70 dzieci z rodzinami.
Przede wszystkim dzięki współpracy z Jastrzębską Spółką Węglową naszego klubu oraz z Kopalnią Wiedzy. Bez nich nie byłoby nas tutaj, a myślę, że dla tych dzieciaków mega frajda poznać nie tylko nasz sport jeszcze z innej strony, ale przede wszystkim inne sporty, takie jak siatkówka, jak hokej, ale i spotkać mistrzów Polski, jak jest Jastrzębski Węgiel oraz hokeistów dorosłych zawodników.
Ja się dowiedziałem od trenera Kamila.
Ja też od trenera Kamila. Zgłosiliśmy się u trenera o właśnie bilety, no i przyjechałyśmy. No, dokładnie tak było. Trener powiedział, że jest kosmiczny mecz, czy tam galaktyczny, bo kiedyś się nazywał kosmiczny, no i można było przyjechać.
Dlaczego przyjechaliśmy? Chciałeś tutaj wejść, prawda, pograć, zobaczyć mecz? Tak.
A jak się bawicie? Jak się bawicie? Fajnie.
Cały czas tańczymy, pokazujemy się, machamy, staramy się jak najbardziej. Cieszymy się grą i ruszamy się, prawda? Najważniejsze.
Jest bardzo fajnie, jest bardzo głośno i fajna atmosfera. Jest bardzo fajnie, dużo się dzieje, są fajne animacje, zabawy, tańce.
To angażowało uczestników na trybunach, ale część z dzieci miała też okazję zmierzyć się z gwiazdami sportu. Zawodnicy każdej drużyny biorącej udział w wydarzeniu mieli za zadanie przygotować krótkie zajęcia sportowe związane z uprawianą dyscypliną. Piłkarze Pniówka mogli wcielić się w rolę trenerów.
Byliśmy bardzo skupieni, bo bardzo poważnie podeszliśmy do tego tematu. Ze względu na to, że Jastrzębska Spółka Węglowa jest naszym głównym sponsorem w klubie. Mamy w nich bardzo duże oparcie. Jest bardzo pomocną spółką nie tylko dla zawodników, ale też dla całej społeczności górnictwa na Śląsku i dla naszych rodzin.
To były proste gry i zabawy, gdzieś tam ćwiczenia koordynacyjne, proste podanie z piłką, tak żeby dzieciaczki troszkę pobiegały, pocieszyły się, żeby każdy miał z tego frajdę.
Przygotowaliśmy krótką rozgrzewkę, grę w dziadka, trening koordynacyjno-ruchowy ze strzałem na bramkę, no i krótką gierkę.
Chcieliśmy pokazać młodym zawodnikom, jak pokrótce, bo było mało czasu, wyglądają treningi w doświadczonej zawodowej piłce. I jakiś tam schemat mamy też w swojej drużynie seniorów, trenerów, którzy generalnie bardzo fajnie wywiązali się ze swojego zadania i fajnie, sprawnie to wszystko wyszło.
Wyszło naprawdę dobrze, bo dzieci wracały na swoje miejsca w dobrych humorach, a na pamiątkę tego czasu wręczono im klubowe upominki.
No grałem z nimi, no i wiem, że są dobrzy i pozdrawiam moją rodzinę, mamę, tatę, brata.
A ty byś chciał być piłkarzem?
Tak, to jest moim największym marzeniem. To jest koszulka od JSW, od GKS Pniówek, a tu praporczyk od GKS Pniówek.
Jest to dla nich droga, żeby taka gwiazdka, żeby rozpalić jeszcze bardziej w nich tą pasję, aby coraz po prostu dać im kopa, żeby dalej trenowały, dalej robiły to, co kochają.
No myślę, że zobaczą, jak to jest trenować i jak można wysoko zajść, jak na przykład Robert Lewandowski czy Arkadiusz Milik. I myślę, że to będzie dla nich początek, żeby skorzystać z propozycji dołączenia do klubu piłkarskiego. Bo mamy ciekawą drużynę, fajną atmosferę, fajny ośrodek do trenowania i myślę, że warto przyjść do Pawłowic.
Ja gram od 6 miesięcy może i naprawdę bardzo fajnie się gra. Tak, gramy z chłopakami i nam się gra bardzo fajnie. Mamy miłych kolegów, fajnego trenera. Atmosfera jest bardzo fajna. Lubię przychodzić na trening.
A takie wydarzenia jak Najlepsi w jednej drużynie mogą zachęcić do trenowania kolejne grupy dzieciaków. Po zakończeniu części treningowej prowadzonej przez każdą z 5 drużyn sportowych w hali widowiskowo-sportowej przyszła pora na główny punkt programu, tytułowy Galaktyczny Mecz. Tu reprezentanci różnych dyscyplin sportu zmierzyli się w meczu siatkarskim, gdzie obowiązywały nietypowe reguły. Rozgrywką sędziowali mistrzowie Polski z Jastrzębskiego Węgla. Event pod hasłem Najlepsi w jednej drużynie zorganizowano w ramach projektu Kopalnia Wiedzy JSW. W imieniu zarządu GKS PNIÓWEK-74 Pawłowice dziękujemy za możliwość włączenia się w organizację tego wydarzenia i czekamy na więcej.